Jestem gotów ubić jakiś interes. Jestem Engel. Jestem tak cichym stulejarzem, że mówię bardzo cicho. Bo się wstydzę. <noise> Co ty robisz, kurwa? Wrzut! To jest dzik. A to jest wściekły dzik. <głos> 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 Co się z kucharzem we wściekłym dziku, czego chcesz? Odejdź stąd! Przeszedłeś na żebry, czy mam cię zabić? Mnie mówili co innego. Wynoś się stąd! Jesteś za kałą myrtany! Powinieneś zapłacić za to życiem! Nikt mnie nie pokona! Ty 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 Tu Ja pierdolę się.